Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku, jak wam obiecałem, w odcinku poprzednim robimy farmę aksolotlów, tak. Do tego poświęcimy trzy odcinki. Jak wiecie, jest, jeszcze jesteśmy po wyprawie i się to nam przepala. Więc bierzemy dużo siekierek. No, o ile drewna mamy dużo. Uj, nie mamy. Więc tak, bierzemy... A, dobra, może y, odstawimy na początku też redstone. Redstone, redstone, redstone. Węgiel też z miłą chęcią chciałbym odstawić. I wam już... A, jeszcze weźmiemy całe żelazo, które mamy tutaj. Również trochę tego drewna będziemy potrzebować, trochę patyków też będziemy potrzebować, więc ukradniemy tutaj te patyczki. Więc otworzymy zaraz teraz siekiery. Mamy mniej więcej pięć siekierek. Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem powinno nam wystarczyć. A wy pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji naszego kanału, bo mogą was naprawdę ominąć ciekawe materiały, jak na przykład chodzimy po kopal-, kop-, kop-, kopalniach, czy też nawet e, zwiedzamy różne światy w neterze, więc pamiętajcie, łapka w górę oraz subskrypcja naszego kanału i wkopcie się w Discorda, bo możecie e, dowiedzieć się tam przedwczesnych informacji odnośnie premier, nie premier, a my lecimy szybko do naszego lasu, tego obok, i skopujemy drewno, ponieważ będziemy potrzebowali dużą masę i to naprawdę tak dużo, że to się u nas nie pomieści, więc tak, bierzemy, szukamy jakiegoś niedalekiego, dalekiego troszkę lasku. Aby tego lasu już nie niszczyć, to pójdziemy tam troszkę daleko. Mamy przy sobie nawet łóżeczko, więc nic nam się nie stanie, jak będziemy jeszcze pracować w nocy troszkę. A ja wam tylko szybko przypomnę o tym, że możecie wstąpić do naszego Discorda po, e, podczas tego, że wejdziecie w link, macie tam link oraz możecie dostać rangi e, pierwszych dziesięć osób, kto się w ogóle wkopie. I wam... Dobra, mniej więcej to było. I wam przypomnę, pierwsze dziś, że nasz Discord jest internetową, która jest zupełnie bezpieczna, tylko trzeba podać maila oraz e, hasła, byście tam na maila czasami dostawali powiadomienia.
yy, odnośnie jakichś tam rzeczy, co się dzieje na waszych grupkach społecznościowych. O, to, co mamy? I wtedy możecie dostawać em, na mailu informacje też na Discordzie. Więc to była szybka taka mini reklama naszego Discorda. Oczywiście przypomnę wam, że dzisiejszym od-, że ten odcinek powstaje po to, aby stworzyć e, farmę akselotli, e, ponieważ akselotle, jak każdy wie, jest nowym mobem dodanym przez e, stwórców Minecrafta do gry. Odnośnie, akselotle są zagrożonym gatunkiem i ich jest tysiąc jeszcze dwieście na naszym świecie. I są pięć, jest pięć wariantów kolorystycznych. Oczywiście było ich sześć na zwiastunie, bo był jeszcze zielony, ale oczywiście stwórcy nie dodali e, zielonego akselotla na e, świat Minecraft, ponieważ im się chyba ten pomysł nie spodobał, czy coś w tym stylu. Więcej informacji nie wiem, dlaczego nie ma tego zielonego, ale wiem, że na przykład jest sajanowy, czyli biały, brązowy oraz e, żółty czy różowy. Oczywiście e, jest też kolor niebieski, który jest, która jest szansa jeden do tysiąca, czyli e, zero przecinek zero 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 osiem procent na jego znalezienie, więc e, tak naprawdę e, jest gruba akcja, aby w ogóle znaleźć e, akselotle. Akselotle najczęściej są w jaskiniach oraz na biomie e, takim, nie takim e, o, tylko takim ciepłym oceanie i się je rozmnaża e, tropikalną rybką, która jest na ciepłym oceanie lub też e, w dżungli. Oczywiście my nie, będzie, nie będziemy teraz wyruszać na pół świata minecraftowego, aby szukać na razie ciepłego oceanu, tylko zrobimy taki trik, jaki udało mi się znaleźć w internecie, że e, zrobimy dół e, taki minecraftowy osiem na osiem kratek, e, zalane będzie sz-, e, sześć kratek wysokości i tak będziemy e, budować się z e, ponad e, kilkoma stakami, e, ponad pięcioma, sześć, dziesięcioma, no może nawet dziewięcioma stakami bruku będziemy się budować. Oczywiście weźmiemy wiadro i na tą wieżę będziemy stawać i wtedy e, jeszcze położymy tutaj łóżeczko niedaleko, bo zaraz będzie noc. Tylko w nocy, ale tak. E, i wtedy, co jest najważniejsze, wtedy będą nam powstawały akselotle, czyli tak e, zwane N- nasze ryb, e, nasze stworzonka. No kurna, noc jest, a ja chcę położyć się, aby był już ranek. No dobra, jeszcze trochę pokopiemy, ale wam e, mówię, to naprawdę jest dobra sprawa, ponieważ ten glitch prawdopodobnie jeszcze będzie działał, a my po to zbieramy drewno, aby go, e, to akwarium testowe oddalić troszkę, ponieważ e, my nie chcemy, aby nasi osadnicy przypadkiem nie zgliczowali tego triku, że nam się ani jeden akselot nie pojawi. Więc tak, ścinamy jeszcze to. Oczywiście odkładamy ten stack i wymieniamy na ten. I my tak potrzebujemy tak użyć kilka siekierek na to. Przez dwa odcinki będziemy kopać drewno, ponieważ my potrzebujemy zrobić naprawdę dużą, duży teren pod e, kwestię naszych akselotli, ponieważ on e, jest nam potrzebny, aby w ogóle je wyhodować, ponieważ ten glitch prawdopodobnie będzie jeszcze chyba działał, o ile będzie. Jak tak, to będzie fajnie, jak nie, no to pff, smutna żaba. Ale przede wszystkim potrzebujemy y, zabrać drewienko i będziemy musieli stworzyć naprawdę kilkanaście źródełek wody, no nieskończonej, kilkanaście e, nieskoń-, e, źródełek nieskończonej wody. No wiecie, tam jak farmę robiliśmy dla osadników, więc trochę będziemy potrzebowali tego czasu, ale mam nadzieję, że to nam się opłaci, ponieważ naprawdę axolotle to jest najnowszy i najrzadszy chyba mob, który jest. No, no oprócz tam e, Wither Szkieletonów, ale my mówimy o naszym świecie, nie o Netherze, czy tam e, o innych rzeczach, tylko o naszym świecie. On, one są najrzadszym moim zdaniem mobem i zarówno najładniejszym, jaki jest. Więc powstanie przez kilka, przez trzy odcinki będziemy e, budować, a przez trzy odcinki, czyli sześć odcinków będzie poradnikowych, ponieważ przez jeden odcinek, czyli ten, no w sumie przez dwa będziemy farmić drewno, a przez kolejny odcinek będziemy farmić dużo, ale to naprawdę dużo, ale to dużo, dużo piasku, ponieważ on nam się przyda do produkowania szkła. A po co szkło? Ponieważ będziemy robić akwaria testowe, gdzie będziemy mieszać e, axolotle. Zrobimy na początku główne akwarium, gdzie one będą żyły. No w sumie nie akwarium, tylko taką jakby rzeczkę, ale zrobimy je, e, po to, no może szkła nie zrobimy, ale na razie plan jest moim zdaniem fajny, więc jak jesteś ciekaw, czy uda nam się w ogóle zrobić axolotle, na naszym e, świecie, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na naszym kanale i pomogą was ominąć naprawdę ciekawe odcinki, jak poszukiwanie aksolotli zrobimy za kilka e, odcinków, lub jeszcze jak budujemy akwaria, czy w ogóle robimy ten trik e, z aksolotlami, bo naprawdę moim zdaniem to będzie działało i mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodoba i wam pomoże na przykład e, w robieniu farmy aksolotli na Minecrafcie, lub po prostu jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała ta farma i chcecie ją po prostu skopiować, jak to mam mówiłem przed chwilą. Więc zostawiacie łapkę w górę, sub- subskrypcję, a my e, już lecimy z ścinaniem e, tych drzew, ponieważ naprawdę dużo potrzebujemy, ponieważ ten teren będzie naprawdę gigantyczny. Zarezerwujemy naprawdę masę tego terenu. Oczywiście on będzie pod kwestią testów, jeszcze tam będą kilka tabliczek i też zbieramy trochę drewna na zapas, ale głównie zbieramy po to drewno, aby w ogóle zrobić e, tą w ogóle farmę akselotli. Oczywiście każdy kolor akselotla jest e, moim zdaniem ładny, ponieważ zaraz jeszcze wam się wyświetli pewnie pod koniec, może nie zaraz, ale pod koniec filmu pewnie wam się wyświetli e, jak w ogóle wyglądają akselotle i jeszcze wam pokażę ten stary zwiastun. Może link po prostu wam dam do tego zwiastunu, ponieważ naprawdę ten zwiastun, który wam pokazywałem kilkanaście dni temu, to naprawdę fajny jest, choć w realu tak nie jest, jak się zapowiadało e, na tym zwiastunie, że będzie zielony akselot, że kozy będą cały czas biły, choć tak naprawdę kozy czasami biją. To tak, co wiem, e, ponieważ oglądałem e, na YouTubie. Oczywiście ten film jest e, pomysłem zagranicznego youtubera, który skopiował polski youtuber, e, który ja, ja go oglądam, lubię e, po prostu jego odcinki i się na tym wzorowałem, że zrobimy takie same akwarium pod akselotle. Oczywiście do tego, co ja mówiłem wam kiedyś, o, czekajcie, jest tak. Oczywiście, co ja wam mówiłem do tego, potrzebne byłoby nam szkło ametystowe. Oczywiście ametystowe, ponieważ ona przyciemnia i można by było zrobić takiego glitcha, żeby po prostu tam mopki by się respiły. Oczywiście to e, by był najlepszy wariant, choć jeszcze e, drugi youtuber, co e, po prostu prowadzą razem serwer z innymi youtuberami, po prostu zrobił e, tak, e, że nie dał tego szkła ametystowego i tak się mu respiły. Ja myślałem na początku, że nie uda się tak e, zrobić tylko z tym szkłem ametystowym, ale okazało się inaczej, więc spróbujemy tak zrobić. Oczywiście my zrobimy troszeczkę inaczej niż ten youtuber, ponieważ my zrobimy tak, że będziemy wchodzić na wieżę, którą zrobimy z kobla z dziewięciu staków, a później będziemy spadać, po to jeszcze weźmiemy wiaderko z wodą aby spadać i patrzeć, czy e, coś nam się zrespiło po kilku minutach. Jak tak, to fajnie, jak nie, no to szkoda i będziemy tak robić. Więc naprawdę warto będzie e, zobaczyć cały odcinek. I poza tym e, chciałem wam powiedzieć, że wie, e, wiem, e, że krótko oglądacie odcinki, więc was zachęcam naprawdę, zachęcam was do oglądania da długo tych odcinków, ponieważ możecie je nawet przegapić do dziewięciu minut, aby was obejrzeć, ponieważ ja chciałbym, aby, y, czy, abyście dłużej oglądali, bo naprawdę mogą was ominąć ciekawe poradniki, jak na przykład my y, szuka, e, będziemy tworzyć akselotle. Oczywiście akselotle e, są teraz popularne, oczywiście my mamy glitch na nie, więc bardzo fajnie, że udało nam się znaleźć glitcha na nie i będziemy tworzyć. Oczywiście e, przypominam wam, abyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję na naszym kanale, bo naprawdę mogą was ominąć takie akcje, jak e, my teraz robimy. I używamy kolejnej siekiery, bo naprawdę tego drewna będzie potrzeba sporo. I nie mówię, że to nie wystarczy, ale mówię o tym, że naprawdę nie chce mi się chodzić później po te drewno, dlatego spędzimy ponad dwa odcinki, jeśli w tym odcinku nie zużyjemy tych wszystkich siekierek. Więc poświęcimy dwa odcinki na to, a jak uda nam się w jeszcze drugim odcinku szybciej to skończyć, to wtedy pójdziemy i naprawdę będziemy e, na tych... Wiecie, o co mi chodzi. A my na razie szukajmy kolejnych drzewek, bo naprawdę ostatnio już nie dbam o te drzewa, bo chcę robić szybko. Oczywiście poświęcimy jeden odcinek na to, aby w ogóle robić te akselotle. Oczywiście, e, przepraszam, nie powiedziałam wam odnośnie tych akselotli tego. One nie chcą ryby po prostu o tak jak macie marchewkę. Im rzucicie e, w sensie, lub dacie jak świnca, czy tam e, krówce, czy jakiemukolwiek, e, w sensie tak, że wciśniecie jakiś guzik, aby im e, dać, nie powiem, no na PlayStation cztery oczywiście jak będziecie grać, no to Alt dwa i wtedy dajecie e, zwierzętom e, jedzenie, lub zamykacie drzwi, lub postawiacie blok. No, e, nie ma tu znaczenia, ale one będą chcieli w wiaderku, niż tak po prostu e, w rybce. Wtedy one będą podpływały, podpływały i wtedy będą chciały jeść. Oczywiście, jak im się da po prostu tą rybkę, to trzeba szybko dać drugiemu, ponieważ ten urok miłosny, e, tak jak to się mówi, dla nich trwa bardzo krótko, więc naprawdę szkoda by było, jak tych ich urok e, na przykład y, da, daliście e, rybkę, w sensie wypuściliście ją niechcący, a już nie macie kolejnej rybki, to trzeba od razu być przyszykowane na taką sytuację i wziąć cztery rybki na jedną parę, ponieważ naprawdę on, one wtedy ten urok stracą bardzo szybko, nawet jak postawicie skrzynkę, powiedzmy e, tak trzydzieści kratek e, albo dwadzieścia kratek stąd, to one od razu wtedy tracą urok i trzeba im jeszcze wtedy dawać jedną rybkę. Oczywiście też e, aksel są ciekawostki odnośnie akselotli, ponieważ akselotle, jak mi wiadomo, one bardzo mm, e, lubią e, wchodzić na takie, takie tereny, jak na przykład postawicie tutaj, e, powiedzmy jest akwarium, furtka, furtka i wtedy one tam się bagują i wtedy one tam wejpują, wejpują, wejpują e, i wtedy one mogą zginąć, ponieważ im, e, one uwielbiają po prostu wodę. One inaczej nie, one umierają po pięciu minutach, dostają obrażenie. Co, co się dzieje, kiedy dostają obrażenie? Po pięciu minutach giną, dostają obrażenia i wtedy im jest bardzo, wtedy, tak mówiąc ładnie, niemiło. I wtedy mob ginie i już wtedy po mobie jest. I to tak się będzie działo z każdym akselotlem. No, tak będzie się działo z każdym akselotlem, który w pięciu minutach będzie pięć minut przebywał na powietrzu. A, oczywiście łóżeczko. Więc tak, e, to było na razie na tyle, ponieważ e, będziemy już powoli kończyć. A ja wam przypomnę, obyście zostawili, abyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale oraz się wkopali na Discorda. Link macie w opisie. Oczywiście zachęcam was do oglądania wszystkich materiałów e, na naszym kanale, więc to było dzisiaj na tyle, więc pa.